W Bochni przez ostatnie dwadzieścia pięć lat doprowadzono do postępującej degradacji przestrzennej i społeczno-gospodarczej historycznego centrum miasta. Podejmowane dotychczas przez kolejne władze próby rewitalizacji tej części miasta nie odnosiły skutku z uwagi na ich odgórny charakter, a także brak angażowania mieszkańców czy też traktowania ich jako równoprawnych partnerów. W pewnym momencie nadszedł czas na dobrą zmianę. Wszystko zaczęło się w marcu dwa tysiące czternastego roku podczas gry konsultacyjnej Future City Game – Miasto Przyszłości, zorganizowanej przez Fundację Salina Nova. Wypracowane wówczas pomysły stały się impulsem do przygotowania społecznej wizji rewitalizacji Śródmieścia Bochni, której fundamentem jest wykorzystanie unikatowego w skali kraju i Europy dziedzictwa salinarnego miasta i potencjału bocheńskiej kopalni soli. Wizja ta została następnie dopracowana w ramach projektu Bochnianie Współdecydują, dzięki wsparciu ze środków tak zwanych funduszy norweskich Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Przełomowym wydarzeniem w ramach tego projektu okazały się pięciodniowe warsztaty urbanistyczne metodą Charrette, które przeprowadzono od dziesiątego do czternastego lutego dwa tysiące piętnastego roku we współpracy z burmistrzem Bochni.
O ważności tego wszystkiego świadczą działania, które podejmuje samorząd bocheński, ale również Salina Nova w trosce o to, żeby ta przestrzeń publiczna została ukształtowana w taki sposób, który będzie satysfakcjonujący dla mieszkańców miasta. Bowiem robienie coś przeciwko nie jest wskazane, natomiast robienie dla jest rozwiązaniem, wydaje się, najbardziej takim satysfakcjonującym.
W warsztatach pod hasłem Jaka przyszłość dla Śródmieścia Bochni podczas kilku tematycznych sesji eksperckich i plenarnych uczestniczyło ponad dwieście pięćdziesiąt osób reprezentujących różne środowiska mieszkańców miasta. Warsztaty Charrette stały się inspiracją do zainicjowania procesu tworzenia lokalnego partnerstwa na rzecz rewitalizacji Bochni. Jedną z pierwszych takich inicjatyw było zorganizowanie w marcu dwa tysiące piętnastego roku Bocheńskiego Forum Rewitalizacji. Wzięli w nim udział kluczowi partnerzy rewitalizacji reprezentujący władze samorządowe miasta i powiatu, sektor biznesu i organizacji pozarządowych, a także lokalne środowisko ekspertów. W trakcie forum zwrócono uwagę na potrzebę osiągnięcia społecznego konsensusu pomiędzy aspiracjami i oczekiwaniami mieszkańców a działaniami podejmowanymi przez władze miasta w zakresie rewitalizacji historycznego centrum Bochni. Jeden z flagowych projektów warsztatów Charrette pod nazwą Kampus Salinarny stał się inspiracją dla studentów Politechniki Krakowskiej, którzy przygotowali ponad trzydzieści różnych projektów na waloryzację plant salinarnych w Bochni. Najlepsze pomysły zostały nagrodzone przez jury, w którym zasiadali wybitni architekci i urbaniści. Pokonkursową wystawę tych prac w pasażu kawiarnianym Cafeteria Espresso w okresie wakacyjnym obejrzały setki mieszkańców Bochni. Innym ważnym wydarzeniem inspirowanym tożsamością salinarną miasta był ogólnopolski plener fotograficzny Bochnia, Miasto Soli i Sól Miasta, zorganizowany od dwunastego do czternastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Uczestniczyło w nim jedenastu artystów fotografików z całej Polski. Wydarzenie stało się okazją do promocji marki miasta i jego dziedzictwa salinarnego, które powinno stać się motorem procesu rewitalizacji. Wystawa poplenerowa, którą można było oglądać do końca września dwa tysiące piętnastego roku w Bocheńskiej Bibliotece, została uznana jako jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych w mieście. Na zakończenie projektu Bochnianie Współdecydują w dniach od dziesiątego do dwunastego lipca odbyła się impreza integracyjna dla ogółu mieszkańców pod nazwą Salinada. Podzielono ją na trzy bloki tematyczne: sztuka, edukacja i partycypacja. W ramach bloku Sztuka odbył się koncert inaugurujący Salinadę na rynku staromiejskim z udziałem bocheńskiego artysty Marka Piekarczyka. Stworzona została awangardowa instalacja artystyczna Ryszarda Paprockiego pod nazwą Ogród Sztuki i Soli na plantach salinarnych, a także zorganizowano plenerowy spektakl multimedialny Kalwaria Życia na placu sanktuaryjnym Bazyliki Świętego Mikołaja. Obecnie miejsca te nie spełniają funkcji miastotwórczych, nie sprzyjają spotkaniom ani budowaniu relacji społecznych, a część z nich jest od wielu lat poważnie zaniedbana lub zdegradowana. Celem Salinady było uświadomienie mieszkańcom, iż miejsca te mogą stać się w pełni tętniącymi życiem przestrzeniami publicznymi, w których można prowadzić działania o charakterze artystycznym i kulturotwórczym. Tym samym kultura i sztuka ma szansę stać się ważnym elementem procesu rewitalizacji Śródmieścia Bochni. Na uwagę zasługuje w szczególności instalacja Ryszarda Paprockiego, która jest przykładem awangardowej sztuki współczesnej tak zwanego land artu, sztuki ziemi. Instalacja pod nazwą Ogród Sztuki i Soli wzbudziła spore zainteresowanie społeczności lokalnej, stając się atrakcją i motywem przewodnim spacerów oraz spotkań rodzinnych setek bochnian po zaniedbanych plantach salinarnych. Można ją było oglądać do końca września dwa tysiące piętnastego roku. Drugim ważnym biegunem Salinady była edukacja architektoniczna poprzez zabawę skierowana zarówno dla najmłodszych, jak i dorosłych mieszkańców miasta. W tym celu zorganizowano rodzinne warsztaty Archifiesta, które miały na celu uświadomić ich uczestnikom potrzebę zachowania estetyki i ładu przestrzennego w mieście. W wydarzeniu wzięło udział kilkadziesięcioro dzieci wraz z rodzicami, którzy na boisku sportowym obok plant salinarnych tworzyli wspólnie makietę miasta przy użyciu palet i kartonów dostarczonych przez sponsora, firmę Werner Kenkel. Trzydniowej imprezie towarzyszyły badania ankietowe i wywiady z mieszkańcami miasta w zakresie diagnozy Śródmieścia Bochni prowadzone we współpracy z architektem miejskim i szefem Wydziału Promocji i Rozwoju. Wyniki konsultacji wraz z raportem z warsztatów Charrette stały się elementem części diagnostycznej lokalnego programu rewitalizacji na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego, który został opracowany przez Zespół do Spraw Rewitalizacji powołany przez burmistrza Bochni. Robocza wersja tego dokumentu została upubliczniona do dalszych konsultacji społecznych w styczniu dwa tysiące szesnastego roku, po zakończeniu projektu Bochnianie Współdecydują. Działania zrealizowane w ramach projektu Bochnianie Współdecydują okazały się milowym krokiem w rewitalizacji Śródmieścia Bochni. Projekt zakończył się sukcesem, wzbudził bardzo duże zainteresowanie wśród bochnian i odbił się szerokim echem w mediach.
Wydaje nam się, że dzisiaj mamy taką niepowtarzalną szansę przeprowadzenia prawdopodobnie pierwszego w Polsce takiego społecznego programu rewitalizacji współtworzonego przez mieszkańców. Wydaje mi się, że mamy szansę, aby Bochnia stała się takim modelowym miastem rewitalizacji. No co, co, co możemy powiedzieć? Marzy nam się, żebyśmy wspólnie to wykorzystali.
Reasumując, należy podkreślić, iż wizja rewitalizacji miasta skonsultowana z jej mieszkańcami jest najcenniejsza, ponieważ można ją później bez przeszkód realizować w trakcie obecnej i kolejnych kadencji samorządowych.